Jesteśmy niedaleko Bazyliki Najświętszej Krwi, w której znajduje się relikwia z tkaniną krwi Chrystusa, Brugia. Bruż, z Brugii pochodził między innymi hrabia, pierwszy przywódca krucjaty, najbardziej cennej. Czy z Ziemi Świętej przywieziono tą tkaninę? Któż wie. Obok jest antykwariat z relikwiarzami. I po kolei. Święty Alfons. Po łacinie. Tu niestety nie mogę tego doczytać. Relikwiarz kości. Relikwii jest bardzo dużo. To jest zwykły antykwariat. To na przykład jest Święta Katarzyna Laber. Od cudownego medalika. Tu widzimy Święta Weronika. Święty Kosma i Damiani, czyli lekarze. Tego nie mogę doczytać. No cóż, ale na targu w Brukseli to można takie skarby kupić, że szok. To jest antykwariat. Relikwiarzy jest dość sporo, widzę. Nie wszystkie mogę rozczytać.